Zajmą swoje miejsca wśród wojowników.
I profanują naszą ziemię.
Łączymy się w modlitwie
Wykryto nieznane urządzenie?
Wszyscy się zachowują, jakby ci przeklęci Carja byli gośćmi honorowymi.
za ich powodzenie w zmaganiach.
Rzygać się chce.
Dziękuję wam za uwagę, za gościnę w obręczy.
On nosi fokus. Taki sam jak mój.
Dziękuję za mądrość.
Jesteś pierwszą osobą, u której widzę fokus. Skąd go masz?
Co? Nora? Nosząca jeden z nich? To niemożliwe. Twoje plemię lęka się ruin. Unika ich.
Nie jestem jak inni Nora.
Cóż, <laughs> ty widać nie. Skoro buszowałaś w resztkach świata metalu.
Co się stało?
Przepraszam. Awaria.
Olin, poznajesz miejscowych, co nie?
Wiesz, jeszcze wrócę.
Czekaj!
Nie, pomówmy później. Muszę iść.
O, on jest na większym kacu niż myślałem. Hej, masz takie samo cacko na głowie jak Olin. Od kiedy stały się takie modne?
Ma na imię Olin? Kim on jest? I skąd ma jedną z tych rzeczy?
To darmozjad, ale ma wysoko postawionych kumpli. Połowę czasu szuka artefaktów, a drugą pije i gra. A tę błyskotkę to chyba ją sobie gdzieś wykopał. Nosi na gębie mnóstwo dziwacznej biżuterii. Nie obrażaj się, tobie pasuje.
Nigdy nie widziałam podobnej zbroi.
Nigdy nie widziałaś stali straży? No to zaprezentuję. Pleciona, dodatkowo wzmocniona, mocna, że zatrzyma piłozęba. Musi być. Straż to najlepsi ludzie króla. Zabójcy i ludzi, i maszyn w jednym ciele. Nawet taka wojowniczka Nora jak ty może sobie nie do końca poradzić.
<laughs> Z tym całym żelastwem na sobie? Wątpię.
No, trudno rzec. Moim zdaniem walka byłaby raczej wyrównana.
Co jeszcze wiesz o Olinie?
Naprawdę jest taki ciekawy? Zaczynam być zazdrosny. W sumie przeczesuje ostępy, szuka, kopie, a co znajdzie, sprzeda możnym. A jak nie szuka, to tropi. Dokładnie taki zestaw umiejętności musi mieć dobry przewodnik. Znam go od paru lat. Lojalny kompan, dba o rodzinę, potrafi całkiem nieźle wypić, lubię go, ale poza tym niewiele wiem.
Powiedz mi coś o Olinie.
A jak nie szuka, to tropi. Dokładnie taki zestaw umiejętności musi mieć dobry przewodnik. Znam go od paru lat. Lojalny kompan, dba o rodzinę, potrafi całkiem nieźle wypić, lubię go, ale poza tym niewiele wiem.
Myślałam, że obrzucą twojego przyjaciela odpadkami, ale uspokoiłeś ich.
Dzięki. Nie sądziłem, że dam radę. Nora wciąż są wściekli na Kardża za krwawe łowy. I to nie dziwi.
Chcę cię zapytać o coś jeszcze.
Jak chcesz. Ale będę się tu kręcić po błogosławieństwie. Może wtedy porozmawiamy?
Nigdy nie słyszałam o krwawych łowach. Co to takiego?
Twoje plemię ginęło na wojnie, a ty nic o tym nie wiesz? Zamknęli cię gdzieś? Co z tobą? Miałaś nadopiekuńczych rodziców?
Byłam wyrzutkiem plemienia. Odrzucili mnie.
A, tak. Słyszałem, że tak robicie. Dla mnie to okrucieństwo. Ale nawet wyrzutek Nora powinien wiedzieć o szaleństwie maszyn, co nie? Że z roku na rok są gorsze. Szalony król myślał, że jak przeleje dość krwi dla Boga Słońca, to uspokoi maszyny. Nie wyszło. Przez lata najeżdżał plemiona, brał ludzi na ofiarę, w tym moją siostrę. Nora walczyli mężnie, ale życia to nie wróci.
Więc co się stało? Jak się skończyło?
Syn szalonego króla połączył siły rebeliantów Kardża i wolnych ludzi Oseram. Razem dokonaliśmy cudu, wzięliśmy południk i zabiliśmy starego wariata. Teraz syn siedzi na tronie i mamy zmianę na lepsze. Za Awada nie ma żadnych ofiar ani niewolnictwa. Ludzie z różnych plemion goszczą w południku, są wśród nich nawet wygnańcy Nora. Odwiedź nas, proszę.
Pojmali twoją siostrę i złożyli w ofierze? To straszne.
Ha! Porwana? Tak. W ofierze? Nie. Na Ersę trzeba więcej niż paru Kardża. Uciekła, a teraz jest kapitanem. Kapitanem całej straży. Pupilką samego Króla Słońce.
Jak zdołała przeżyć?
A, opowieść jest ciekawa, ale wymaga czasu. Może kiedy indziej, przy kielichu albo trzech? Albo odwiedź południk i poznaj ją osobiście. Polubicie się, obie jesteście dość bezpośrednie.
Kim są Oseram?
A moje plemię z północnego zachodu. Trzy rzeczy nam wychodzą. Kłótnie, kowalstwo i browar.
A wolni ludzie kim są?
W sumie można nas nazwać najemnikami, wojskiem za pieniądze. Ale bardziej lojalnymi niż można pomyśleć. Avad nie pozbyłby się ojca bez naszych mięśni i broni. A teraz część służy mu dumnie w osobistej straży.
Powiedziałeś, że maszyny robią się coraz groźniejsze.
Tak, nie muszę ci tego powtarzać, co?
Pierwsze słyszę.
O, wybacz. Myślałem, że każdy to wie. Z tego, com słyszał, 15, 20 lat temu maszyny nie były tak wściekłe, jak są teraz. Kiedy się zbliżał myśliwy, bały się i uciekały. Ciężko było je chwytać, ale nie niebezpiecznie. O ile było się sprytnym i uciekało z drogi. Aż wreszcie nadszedł dzień obłędu i wszystko się zmieniło. Dzisiaj, jak się do nich strzeli, maszyny warczą i prą na ciebie. Jeszcze parę lat i będą atakować ludzi na sam widok. Samo wyjście z domu będzie ryzykowne. A jakby tego było mało, wciąż pojawiają się zupełnie nowe rodzaje. Większe, wredniejsze, lepiej uzbrojone.
Jak piłoząb?
Tak, pojawił się z 10 lat wstecz. Ale co parę lat przychodzi coś jeszcze gorszego, bez kitu.
Więc co jest przyczyną?
Nikt nie wie, a maszyny ci nie powiedzą.
Skoro historia Kardża jest tak krwawa, to czemu im służysz?
Poprzedni król i jego ludzie to rzeźnicy. Nowy władca chce pokoju. Nie ma w tym okrucieństwa. Poza tym Kardża nie tylko walczą, ale i budują. Choćby południk. Przy nim wszystko inne to zlepek drewna i kamieni.
Jak wielki jest południk? Jaki on jest?
Jakby tu zacząć? Mój lud jest świetny w kuźni, no po prostu mistrzowie metalurgii. Ale w budowlance to... Kardża nas przebili. Miasto wisi nad kanionem, mają więcej mostów niż Nora dróg, ich budynki są jak góry, a z drugiej strony doliny mają iglice. Odbija promienie słońca niczym pchnięty w niebo nóż. Powinnaś sama to zobaczyć. Uznaj to za wyzwanie. Albo zaproszenie.
Chcę spytać o coś, o czym wspominałeś.
No to pytaj.
Powinnam iść na błogosławieństwo.
Tak. Może nie powinienem tego mówić, ale widać, że odstajesz od tego ciemnogrodu. Znaczy, jesteś bystra, bez wątpienia zdolna i... No weź, spójrz na siebie.
O czym mówisz?
Ty już wiesz. Jak będziesz kiedyś w południku, znajdź mnie. Pokażę ci to i owo, poprzedstawiam. Tam jest zupełnie inaczej. Tak czy siak też idę na to całe błogosławieństwo, więc... Do zobaczenia, może?
Karża zabrali moją malutką siostrzyczkę podczas najazdu 5 lat temu. Niech Wszechmatka im wybaczy, bo ja nie mogę.
Wszyscy się zachowują, jakby ci przeklęci Kardża byli gośćmi honorowymi. Rzygać się chce.
Bezbożni Kardża nie powstrzymają mnie przed cieszeniem się festiwalem. Co złego mogliby nam zrobić?
Mamy zapomnieć, co Kardża zrobili na...
Nie, to się w ogóle nie umywa do tego, co było 5 lat temu. Te występy.
Za dużo miłości, a za mało walk na pięści w tym roku.
Błogosławieństwo się zacznie, gdy zbiorą się kandydaci.
Jak mam się dobrze bawić, kiedy krwiożerczy Kardża i profanują naszą ziemię?
Aloy, zajmij swoje miejsce. Modlitewny lampion jest twój. Zrobiłam go dla ciebie.
Bluźnierstwo.
Siostry. Kandydaci, przed każdym z was postawiliśmy lampę. Dzieło waszej matki. Na jej cześć zapalcie płomień.
To za mnie. Za wszystko, co zrobiłam. I za odpowiedzi, które uzyskam po przejściu próby.
Wszechmatko, usłysz nasze prośby. Czym jest dziecko, jeśli nie łzą pełnej nadziei matki, gorejącym płomieniem, co rwie przestworza, niczym wiosenny wiatr, żeglujący pośród chmur, wypełniający płuca, aby każdy z nas stał się ogniwem wielkiego, wielkiego łańcucha miłości.
Tylko mi się wydaje, czy ta potrawka jest jakaś dziwna.
Tam jest Olin. Mam do niego kilka pytań.
Za dużo miłości, a za mało walk na pięści w tym roku.
Piwo jest jeszcze lepsze niż rok temu. A to jest wyczyn.
Nigdy nie wiadomo. Wyrzutek może nas zaskoczyć. W końcu to Rost ją trenował.
Cześć, Olin.
Znasz moje imię? A, Erend wygadał.
Czemu wcześniej zachowywałeś się tak dziwnie?
To przez ten festiwal. Naprawdę nienawidzę tłumów. Może udam się do...
Nie unikaj odpowiedzi.
Dobrze, tylko spokojnie. Nie mam nic do ukrycia.
Co tu robisz, Olinie? Na ziemiach Nora.
Erend potrzebował zwiadowcy w drużynie i kompana do kieliszka. Tyle. Kogoś, kto nie pozwoli nikomu się zgubić. Kiedy to się skończy, wracam do wykopalisk. Mam zamiar znaleźć kilka zakopanych cacek na sprzedaż.
Jesteś odkrywcą?
Tylko kolejnym pionierem. Trzeba zapracować na okruchy. Ja to po prostu robię w służbie dworu króla. I tyle.
Nigdy nie widziałam nikogo z fokusem. Powiedz, gdzie go znalazłeś.
W ruinach, na północ od Włości. Tak nazywamy kraj Oseram. Tam metal biegnie głęboko. Stalowe giganty na wpół zakopane w piachu. Zapomniane jaskinie wykopane w skałach przez przedwiecznych. Podoba ci się?
Ja znalazłam swój w jaskini takiej jak twoja. W ruinach przedwiecznych.
Jeśli kopałaś sama, wiesz tyle co ja. W ruinach znajdziesz odpowiedzi, a nie tu.
Jak rozmawialiśmy, skrzywiłeś się. Zupełnie jakbyś cierpiał. Albo się bał. Czy fokus coś ci pokazał?
Niczego mi nie pokazał. Mówiłem. To kolejna awaria. Wciąż się zdarzają.
Chyba nie umiesz kłamać.
Zawsze nowo poznanych ludzi tak oskarżasz?
Tylko tych, którzy kłamią.
Na ogień i ślinę. Jestem szczery jak pole, niczego nie ukrywam. Nie wierzysz mi, to twój problem. Nic mi do tego.
Nie rozumiem. Przecież mamy takie same urządzenia, a mimo to nie chcesz rozmawiać.
Ach. Mam już tylu przyjaciół, ilu trzeba, dziewucho. Nie szukam kłopotów.
Przywykłam do odrzucenia przez plemię. Myślałam, że jesteś inny.
Nie bierz tego do siebie. Głowa do góry. Powinnaś... Spróbuj się dziś rozerwać. Jutro wielki dzień. Warto sprawić, aby każdy był taki.
Bezbożni Kardża nie powstrzymają mnie przed cieszeniem się festiwalem. Co złego mogliby nam zrobić?
Bezbożni Kardża nie powstrzymają mnie przed cieszeniem się festiwalem. Co złego mogliby nam zrobić?
Och, uwielbiam! Lepsze niż zeszłoroczne.
Bezmatka sucz.
Co powiedziałeś?
Znajdź se wyro wyrzutku i śnij o wygranej próbie. Nic więcej ci się nie uda.
O, dom sypialny? Z tobą na straży? Pomyślałam, że to latryna.
Ty, twoja obecność to...
Patrzcie, patrzcie, kto tu przyszedł prosto z dziczy. Wyrzutek bez matki. <laughs> Widzę, że ciągle jeszcze masz bliznę po moim kamieniu. Radosne wspomnienie.
Czasem niezły z ciebie dupek, Bast. Daj na luz.
Nie znałaś słów błogosławieństwa, co? Ale i tak nikt nie wysłucha twoich próśb. Widzieliśmy, jak gadasz z obcymi. Oni też nie chcą cię u siebie, co? O, nawet próbujesz ubierać się jak jedna z nora. I tak nikt się nie nabierze.
A więc tak to teraz z tobą będzie.
Tak będziesz tu miała z każdym, dzikusko. Pochodzisz z dziczy, nie z serca matki. I na pewno nie powinno cię być na próbie.
Czujesz to. Wiesz już, że przegrasz.
Ha! Całe życie ćwiczyłem na próbę. Nie boję się ciebie, niczego się nie boję.
Tak. Siła jest cicha. Ty nie.
Dobrze pamiętam, jak zrobiłem ci tę bliznę. Uwielbiam to wspomnienie.
No, kiedy wytrąciłam ci z ręki kamień, miałeś naprawdę zabawną minę. Ale zakładam, że tę część historii akurat omijasz.
Naznaczyłem cię wtedy piętnem hańby.
Tamtego dnia poczułam się silniejsza. Poczekaj. Sam zobaczysz.
<laughs> Haha, jasne. To już nudne. Bast musi iść spać i basta. To ty się jutro nieźle zdziwisz, wyrzutku. Nie ja.
Zamkniesz się w końcu? Bo to by mnie zdziwiło.
Dobra robota z Bastem. To powinno go uciszyć. No, przynajmniej do rana.
Chyba się nie znamy. Jestem Aloy.
O, wiem, kim jesteś. Zawody, no jasne. Pozostali ukończą próbę. Większość z nich. Ale wygrać? To sprawa między Bastem, tobą i mną. Wala.
Miło cię poznać, Valo. Masz rację. Zamierzam jutro wygrać.
Nigdy nie świętuj zwycięstwa, zanim je zdobędziesz, mała. Matka tak mnie uczyła. Teraz, jeśli pozwolisz, pójdę się trochę przespać. Planuję porządnie wypocząć, zanim cię jutro wdepczę w ziemię.
<laughs>
Twoja prycza jest tam.
Dobrze. Dzięki.
Twój pierwszy dzień w sercu matki. Co myślisz? Nigdy nie spałaś w dormitorium Nora. Zero prywatności.
Ma swój urok.
Przytulnie, jak cię tu zechcą.
W tym problem.
Znajdziesz sobie miejsce, jak ja. Idź pośpij.
Wojownicy! W gotowości! Co sprawi, że się stąd wyniesiesz?
Wygląda na żuwacza!
No i poskradanie.
Ej, to mój żuwacz!
<laughs> Trofeum strzaskane, wyrzutku! Przyda ci się nowe.
Jeszcze raz. Tak jest. Szybciej, no już! Muszę nadgonić. Muszę nadgonić.
Teraz wolno i ostrożnie. Musicie tylko ukończyć. Mamy jednego mniej. Wyrzutek dołączy?
Była za mną!
Wyglądała na mocno. Jesteś ostatnia. Równie dobrze możesz sobie iść. Bast wygra, albo Wala, ale zostaniesz wojowniczką, jeśli nie odpadniesz. Hej tam! To stary szlak! Dwoje zginęło tam rok temu. Rozpada się! Lepiej skończyć ostatnia niż martwa! Na wszechmatkę! Oszalała! Przecież ona tam zginie! Będzie coraz trudniej! Tylko wariat by tam szedł! Dosyć tego.
A teraz naprzód.
Nie ruszaj się. Odwróć się i spinaj z powrotem.
Kto prowadzi?
Nie chcesz tego, dziewczyno, nie warto!
Nie widzę!
Bast, a Wala zaraz za nim.
No już dalej! Szybciej, przestań się wlec.
Muszę się postarać.
Hej, o tam! Wyrzutek!
Na starym szlaku?
Zwariowała?
Dobrze, doganiam ich.
Patrz! Wyrzutek ich dogania!
Jak ona się tam dostała?
Muszę się postarać.
Hej, o tam! Wyrzutek!
No już dalej.
Na starym szlaku?
Zwariowała?
Dobrze, doganiam ich.
Patrz! Wyrzutek ich dogania!
Jak ona się tam dostała?
Udało się. No dobra, pośpiesz się, tak trzymaj. Szykowałam się na to całe życie. Oni mieli plemię, ale ja miałam dzicz. No dalej, bądź doskonała, bądź doskonała. No dalej, no dalej, dasz radę. Nie mogę teraz dać się pokonać.
Nie wygrała! Wyrzutek oszust!
Wyrzutek? Zwycięzcą? Nigdy! Bo jest już wojowniczką.
Udało ci się.
Jak wy wszyscy, kiedy złożycie swe trofea na ołtarzu. Ale to Aloy, niegdyś wyrzutek, teraz wojowniczka, wygrała próbę.
Aloy! Idź!
Zatrzymać ich, zanim dotrze tu reszta!
Nie możemy zostać. Tu jest wyjście. Ale oni wciąż strzelają.
Nie mogą strzelać, jeśli nie żyją. Zajmij ich. Ja znajdę dobry kąt.
Bast! Bast! Idziesz?
No pewnie.
Dalej. Już!